Hello my students! Jak nauczyć się języka angielskiego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? To temat dzisiejszego odcinka, w którym poruszę mity i fakty o nauce języków obcych. Oraz powiem Wam, co ja bym zrobił jako nauczyciel języka angielskiego, gdybym zaczynał naukę języka angielskiego od zera. Więc macie szansę dowiedzieć się, jak szybciej i skuteczniej uczyć się języka angielskiego, niezależnie od wieku i stopnia zaawansowania. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ podzielę się wskazówkami, które mogą przyspieszyć Twoją naukę języka angielskiego oraz zupełnie zmienić podejście do nauki języków obcych. Gotowi? Zaczynamy! Zanim zdradzę Wam, co bym zrobił, gdybym zaczynał naukę języka angielskiego od zera z wiedzą i doświadczeniem, którą mam teraz, musimy się najpierw rozprawić z kilkoma mitami. To często właśnie one blokują nas, zniechęcają oraz sprawiają, że myślimy, że nauka języka obcego to coś, co nie jest dla nas. Pierwszy mit. Trzeba mieć talent do nauki języków, aby nauczyć się języka angielskiego. Mit, w który wierzy bardzo duże grono uczniów. A jakie są fakty? Nauka języka to głównie systematyczna praca i praktyka. Talent może nieco pomóc. Mamy większe predyspozycje, mamy mniejsze, ale nie jest żadnym wyznacznikiem sukcesu. Nie zapominajmy też, że umiemy jeden z najtrudniejszych języków na świecie. Język polski. Czyli każdy z nas predyspozycję do nauki języków ma. No tak, ale ten angielski przecież jest taki trudny. Wszystko na początku jest trudne. Mam pytanie, czy chodzenie na dwóch nogach jest dla Was trudne? No oczywiście, że nie. Jest to czynność jak najbardziej naturalna i prosta, którą wykonujemy bez żadnego problemu. Ale wyobraźcie sobie małe dziecko, które dopiero zaczyna uczyć się chodzić na dwóch nogach. Tyle razy, ile wstanie, tyle razy znajdzie się na podłodze i jest to jak najbardziej normalne. Gdybyśmy my jako małe dzieci poddali się i powiedzieli, że chodzenie na dwóch nogach jest zbyt ciężkie, tak jak wiele osób poddaje się na samym początku, mówiąc, że język angielski jest zbyt trudny, to prawdopodobnie wszyscy chodzilibyśmy teraz na czworaka. Co chcę przez to powiedzieć? Tyle razy, ile uczące się dziecko chodzić upadnie, tyle razy nam w języku angielskim może coś nie wyjść, albo tyle razy my będziemy chcieli zrezygnować. A należy właśnie zmienić swoje myślenie, Tyle razy, ile nam nie wyjdzie, tyle razy próbować jeszcze raz, jeszcze raz, aż do skutku. I uwierzcie mi, że systematyczność, praktyka i czas zrobi w końcu swoje i tak jak małe dziecko w końcu zacznie chodzić na dwóch nogach, tak jak i my zaczniemy mówić po angielsku. Kolejny mit. Dzieci chłoną jak gąbka. Gdybym była albo był dzieckiem, to bym się nauczyła albo bym się nauczył. Wieczna wymówka, która hamuje nas w osiągnięciu celu albo w rozpoczęciu nauki. A jak to wygląda naprawdę? Osoby dorosłe mogą znacznie prześcignąć dzieci w nauce. Dorośli uczą się często bardziej efektywnie, ponieważ mają większą świadomość, motywację oraz potrafią korzystać z przeróżnych narzędzi. Z własnego doświadczenia wielu z moich uczniów, których zapisało się do mnie po okresie szkolnym około dwanaście trzynaście lat nauki języka angielskiego po parę godzin w tygodniu, nie było w stanie przeprowadzić ze mną zwykłej, prostej rozmowy w języku angielskim na bardzo prosty temat. Z drugiej strony osoby, które zaczęły ze mną naukę od zera po upływie około roku pod moim okiem, były w stanie przeprowadzić ze mną zwykłą, prostą rozmowę w języku angielskim. Problem nie leży więc w wieku, ale w sposobie nauki i naszym podejściu. Oczywiście dużą rolę też odgrywa nauczyciel. O mitach i faktach na temat nauki języków obcych można by mówić jeszcze godzinami. Jeżeli chcecie, aby obszerny materiał pojawił się na moim kanale na ten temat, dajcie znać w sekcji komentarzy, a teraz lecimy do konkretów. Powiem Wam teraz dokładnie, co bym zrobił, gdybym zaczynał naukę języka angielskiego od zera, a czego absolutnie bym nie zrobił. Zacznijmy może od tego, czego bym nie zrobił, no i oczywiście też Wam nie polecam. Nie kupiłbym żadnych kursów opakowane w hasła naucz się angielskiego w tydzień, w dwa, a może w ogóle za godzinę. I nie chodzi mi tutaj o jakość tych kursów, ponieważ mogą być one bardzo dobrze przygotowane, merytorycznie, z dużą dawką wiedzy i porządnie. Chodzi mi tutaj właśnie o te hasła, gdzie ktoś w krótkim czasie obiecuje Wam, że nauczycie się języka angielskiego. Moim zdaniem jest trudno nauczyć się czegokolwiek w tydzień lub dwa, a co dopiero języka obcego. Po kupnie takiego kursu macie nadzieję, że już po dwóch tygodniach będziecie śmigać po angielsku, no i niestety spotykacie się z gorzką prawdą, kiedy po dwóch tygodniach wszystko wam się miesza, mało co umiecie, nie jest to takie do końca, nie wiecie, co się dzieje w tym języku. Powoduje to w waszej głowie przekonanie, że język angielski nie jest dla was, bo przecież po dwóch tygodniach miałem płynnie mówić po angielsku, a tak się nie stało, więc może ja się do tego po prostu nie nadaję. Wiele osób po takim właśnie kursie rezygnuje całkowicie z nauki języka, nie tylko angielskiego, ale także innego obcego.
A teraz co bym zrobił, gdybym zaczynał naukę języka angielskiego od zera? Najpierw ułożyłbym sobie plan nauki podstaw języka angielskiego, takich jak liczby, miesiące, dni tygodnia, podstawowe zwroty, jak się przedstawić, czasownik być, czasownik mieć i tak dalej, i tak dalej. I poświęciłbym na naukę codziennie od dziesięciu do piętnastu minut, aby wdrożyć sobie nawyk codziennej nauki, taką żelazną dyscyplinę. Jeśli chcecie, to możecie skorzystać z mojego darmowego kursu na YouTubie, gdzie właśnie takie podstawy i fundamenty języka angielskiego macie podane jak na tacy, z ćwiczeniami z wymową, do słuchania i powtarzania oraz wykłady ze mną, gdzie krok po kroku tłumaczę podstawy i fundamenty języka angielskiego. Jeżeli jesteście zainteresowani, to link powinien pojawić się tutaj gdzieś na górze. Po paru tygodniach, kiedy już miałbym ten nawyk nauki dziesięć piętnaście minut dziennie, zwiększyłbym intensywność do dwudziestu lub trzydziestu minut dziennie i szedł z materiałem dalej. Kiedy materiał zacząłby sprawiać mi problemy, zacząłbym szukać nauczyciela języka angielskiego, który kładzie nacisk na konwersację, na rozmowę, który wytłumaczy mi dany materiał, którego już sam nie jestem w stanie pojąć i przećwiczy ze mną w mowie, czyli stawiamy tutaj na praktykę. To jest krótki plan, który ja bym zastosował, gdybym zaczynał od zera. Jeżeli chcecie pełnometrażowy plan od A do Z, co bym robił, kiedy i w jakiej kolejności, to dajcie znać w komentarzu, a taki filmik z planem, bardziej obszernym, pojawi się na moim kanale. Moi drodzy, o dzisiejszym temacie można by jeszcze mówić godzinami, ale ja chciałem po prostu wprowadzić Was w ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty z takim kopem motywacyjnym do nauki języka angielskiego, żebyście wiedzieli, co z tym robić. Jeżeli podobają Wam się takie materiały, gdzie bardziej y, dzielę się swoimi doświadczeniami, jak się uczyć, wskazówkami i tak dalej, to zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie, a takich materiałów pojawi się w przyszłości więcej. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć i pa!